No i witam was bardzo serdecznie w ten piękny niedzielny dzień. Wybrałem się dzisiaj do znajomych razem z moją wspaniałą żoną, która siedzi z tyłu. Matka z tyłu siedzi! Tak powiedział. Proszę się przywitać. Świeci?
Co siedzi?
Czy świeci kamera?
Tak.
Gdzie? Kurwa debilu.
Co?
Wiecie, co jest najgorsze w tych wszystkich wyprawach tutaj? Te czarne plamy na jezdni. Powinniście się bardzo cieszyć, że kamera nie potrafi przenosić zapachu, bo śmierdzi tak gównem niemiłosiernie, że Jezus kurwa ja pierdolę, normalnie nie jest, nie, nie, nie wyruba. No ale cóż. Zbliżamy się na prom.
Nie narzekaj, delektuj się. <laughs>
Patrzcie, jaki tu jest zajebisty widok.
No.
Naprawdę na, zdecyd-
Zapiera dech, co?
zdecydowanie warto tutaj przyjechać dla samych tych widoków.
Już pół do drugiej?
Pół do drugiej. O, i oto dotarliśmy na miejsce do znajomych, którzy zabrali nas ee, na spacer. Proszę, ze szkła. Całkiem fajnie. Miejscówka jest niezła. Patrz jak mopsy.
Ja będę spać tylko do trzeciej.
To jest tak zwana yy, Hjerteruter, czyli wycieczka dla zdrowia serca. Ciekaw jestem, kurwa, czyjego. A tutaj mam potwierdzenie, że jest Hjerterunder. O, proszę. O, wyszliśmy na jakąś prostą. Miało być zimno. Mówię, weźcie kurtki. Wzięliśmy kurtki motocyklowe. Idzie się świetnie. A tutaj gdzie?
Za karę. Możemy iść do tego Telemarku. Do Telemarku. Bardzo ładnie jest. Jak to?
Idziemy do Vol- Voldemortu. I idziemy, idziemy. Końca nie widać. Ale za to powiem wam, że jest zajebiście. Zdecydowanie. No i okej. Doszliśmy do miejsca. Jest naprawdę fajnie. Myślę, że tutaj trochę wiatr jednak przeszkadza, no ale nie dziwmy się, jesteśmy w górach. Widok jest niezły, naprawdę. Tam na wprost widać wieżę telewizyjną, której pewnie wy nie widzicie, ale tam jest Stavanger. Także mamy kawałeczek całkiem niezły. A tutaj pokażę wam niespodziankę. Lokalna kaczka. Polowanie wilka na kaczkę.
No.
No.
Zrobiliśmy piękną wycieczkę do naprawdę bardzo fajnego, malowniczego miejsca. Przed nami niecałe sto czterdzieści kilometrów do domu. Jest godzina piętnaście po siódmej. Troszeczkę temperatura spadła, ale zupełnie nam to nie przeszkadza, bo najważniejsze jest mieć co? Dobre ubranie. Jak królowie. Pierwsi i do samego końca. <laughs> No i tym oto sposobem, drodzy Państwo, dojecha-, dojechaliśmy prawie do domu. Miało być inaczej, mielibyśmy, mieliśmy być dużo wcześniej, ale wyszło jak wyszło. Także wracamy po ciemku. Nie ma tego złego. Światła działają ładnie, jak widać. I co? Chcielibyśmy się z wami pożegnać. Tele, teletubisie mówią papa.
Pa, pa. <laughs>
<laughs> Więc do widzenia wam. I był to dziwny odcinek, pokazujący troszeczkę norweskiej natury. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało, że było troszeczkę inaczej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Yy, wszystko o-, okaże się od tego, czy reżyser, który siedzi z tyłu, zatwierdzi, ale chyba nie będzie miał innego wyjścia. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Cześć.
Hej.